Dzień dobry, nazywam się Ania Sobianek i jestem fizjoterapeutką. Na co dzień prowadzę zajęcia ruchowe dla osób dorosłych, a także dla osób po 60 roku życia. W dzisiejszym filmie wykonamy trening siłowy. Będzie to trening, który angażuje wszystkie grupy mięśniowe, bo silne mięśnie to sprawniejsze ciało, mniejsze ryzyko upadków, a także mniejsze ryzyko złamań podczas tych upadków. Dlatego ważne jest, żeby wykonywać trening siłowy, który właśnie będzie angażował wszystkie grupy mięśniowe. Do dzisiejszego treningu przygotujcie małe hantelki. Optymalnie, jeśli będą ważyły około 1 kg. Jeśli nie macie takich hantelek w domu, mogą być to dwie butelki wody, półlitrowe, litrowe, w zależności od Waszych potrzeb. Kolejnym przyborem, który wykorzystamy w dzisiejszym treningu, jest taki ciężarek. Jeśli nie macie go w domu, możecie wykorzystać butelkę od wody 5-litrowej. Ona też ma takie ucho i w zależności od tego, ile chcecie mieć kilogramów, tyle nalewacie wody. Litr, 2 litry, bądź dopełniacie do pełnej piątki. W takim razie zaczynamy od rozgrzewki. Maszerujemy, unosimy kolana wysoko, tak żeby dobrze rozgrzać mięśnie przed treningiem siłowym. Musimy zwiększyć ich temperaturę. Kolana wysoko, napięte brzuchy, głowa wysoko, wyciągamy się jak najwyżej. Dodajemy ręce, jak przy biegu, prawa, lewa i maszerujemy. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nogi zostają w marszu, a rękami robimy krążenia w tył. Krążenia ramion do tyłu. Obszerny, energiczny ruch, cały czas maszerując. I jeszcze 4, 3, 2. I to samo w przód. Nogi cały czas maszerują. I krążenia do przodu. I jeszcze 4, 3, 2. Zatrzymujemy. Ręce szeroko, prawa ręka do lewego kolana i lewa do prawego. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I to samo, tylko że dotykamy do pięty nogi z tyłu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy, ręce z góry i kolano do brzucha. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I ostatni raz zatrzymujemy, ręce szeroko, opad tułowia, lewa ręka do prawej stopy i prawa do lewej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i jeszcze 4, 3, 2. Zatrzymujemy. Wracamy do marszu. Chwilę oddychamy swobodnie. Cały czas maszerujemy. Zatrzymujemy, stajemy na lewej nodze, lewa noga lekko ugięta, prawa do brzucha i odstawiamy. Do brzucha i odstawiamy. I jeszcze 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy. Teraz prawa noga lekko ugięta i lewa do góry. Lewa do brzucha i jeszcze 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy. Stajemy. Tak, żeby nogi były na szerokość bioder. Prawa noga do boku i wracamy. Lewa do boku i wracamy. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I ostatni raz zatrzymujemy. I teraz nogi na szerokość bioder. Wyobrażamy sobie, że mamy krzesełko z tyłu. Siadamy na krzesełku i wstajemy. I energicznie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. I zatrzymujemy. Maszerujemy dalej. Maszerujemy, bierzemy głęboki wdech. Nabieramy dużo powietrza i wydech. I jeszcze raz wdech, wydech. I jeszcze raz wdech, wydech. Ostatni raz wdech, wydech. Zatrzymujemy. Pierwszym ćwiczeniem w dzisiejszym treningu będzie przysiad. Zrobiliśmy już sobie takie półprzysiady w rozgrzewce, więc mam nadzieję, że czujecie, że macie przygotowane mięśnie. Jeśli czujecie, że jeszcze nie, to powtórzcie jeszcze raz rozgrzewkę. A jeśli jesteśmy gotowi, to bierzemy się do działania. W przysiadzie bardzo ważne jest ustawienie naszych stóp. Pamiętajcie, aby stopy stały równolegle, to znaczy krawędzie, zewnętrzne krawędzie stóp, żeby były równolegle względem siebie. Nie ustawiajcie ich szeroko na kaczuchę, ani nie ściągajcie ich do środka, bo to będzie powodowało, że będziecie koślawić kolana. Stawiamy nogi równolegle. Nogi rozstawione są na szerokość bioder. Staramy się nie łączyć stóp, bo to zmniejsza naszą płaszczyznę podporu. Zbyt szerokie Ustawienie stóp też spowoduje, że ten przysiad nie będzie wykonywany prawidłowo, bo kolana nie będą pracowały w sposób fizjologiczny. Rozstawiamy stopy na szerokość bioder. Stopy są ustawione równolegle. I tak jak w rozgrzewce wyobrażamy sobie na początku, że mamy krzesełko z tyłu i chcemy na nim usiąść. To powoduje, że pierwszym ruchem nie jest wysunięcie kolan w przód, co jest ruchem nieprawidłowym, tylko bioder w tył. Czyli wyobrażamy sobie, że mamy krzesełko z tyłu i chcemy na nim daleko usiąść. I wstajemy, czyli nie kolana w przód do przysiadu, tylko biodra w tył. I mocno do krzesełka i wracamy. Na razie takie półprzysiady. 8, 7, 6, 5. Pamiętajcie, pilnujcie kolan, żeby nie przechodziły za linię palców. Nie wypychamy kolan w przód, tylko mocno do tyłu. 4, 3, 2 i ostatni raz. I teraz robimy sobie z pogłębieniem na 3. Raz, 2, 3 i góra. Raz, 2, 3, góra. Raz, 2, 3, góra. I raz, 2, 3, góra. Możemy zostać w tej wersji, a jeśli damy radę, czujemy, że nasze mobilne biodra pozwalają nam na to, żeby usiąść na piętach, to staramy się zrobić pełen przysiad. I do góry. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni raz. Zatrzymujemy. Jeśli chcemy jeszcze sobie zintensyfikować ćwiczenie, możemy dodać obciążenie. Możemy chwycić ciężarek na wyprostowanych rękach w przypadku półprzysiadu. Zrobimy na początek 8 półprzysiadów. 8. Pośladki mocno do tyłu, siadamy na krzesełku i wstajemy. 7, 6. Pamiętajcie, łopatki ściągnięte w dół i do kręgosłupa, długa szyja. I jeszcze 5, 4, 3, 2. I jeśli jesteśmy w stanie usiąść na piętach, to ciężarek bliżej ciała i siadamy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni raz i rozluźniamy. 2, W następnym ćwiczeniu od razu wykorzystamy ciężarek. Z tego względu, że łatwiej będzie nam sobie wyobrazić ten ruch. Będzie to tak zwany martwy ciąg, ale żeby sobie to uprościć, będzie to podnoszenie ciężaru z ziemi. Stajemy sobie bokiem do naszego ciężaru i stopy, tak jak w przysiadzie, równolegle i rozstawione na szerokość bioder. Ruch również wychodzi z bioder, czyli nie kolana w przód, a biodra do tyłu. Plecy proste. Chwytamy za ciężarek i tak jakbyśmy chcieli podnieść bardzo duży ciężar z ziemi. Nie robimy tego na zasadzie, że zaokrąglamy plecy i ciągniemy rękami, bo wtedy na pewno będzie bolało nas w krzyżu. Tylko ruch musi wyjść z nóg, czyli pierwszym ruchem jest wyprost kolan. Czyli tu prostujemy, hop i do góry. Kiedy już podniesiemy ciężar do góry, to musimy go idealnie prostopadle położyć na ziemi. Odkładamy i luz. I znowu. Góra wyprost, pośladki do tyłu i dół. Wyprost i dół. W przypadku małego ciężaru oczywiście możemy robić to w ten sposób, że ten ciężar będzie nam latał do przodu, do tyłu, ale każdy taki ruch będzie oddziaływał na nasz odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Więc ważne jest, aby utrzymać pozycję nóg, ręce prostopadle do podłoża i hop, idziemy do przodu. Tutaj tak naprawdę powinniśmy intensywnie czuć mięśnie nóg, które pracują, ale także mięśnie grzbietu, te wzdłuż kręgosłupa. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Do kolejnego ćwiczenia weźcie sobie hantelki bądź butelki z wodą. Stajemy jak poprzednio. Nogi na szerokość bioder, stopy ustawione równolegle. Staramy się nie puszczać luźno brzucha, żeby nie stać na takim luźnym brzuchu, bo wtedy całe obciążenie będzie kumulowało się w odcinku lędźwiowym. Staramy się lekko napiąć mięśnie brzucha, ściągnąć łopatki w dół i do kręgosłupa, a głowę wyciągnąć wysoko do nieba. I teraz ramiona jak u baletnicy, czyli lekko zaokrąglone. Jest to ważne, gdyż jeśli chcemy pracować nad mięśniami obręczy barkowej, to ważne jest, żeby nie ciągnąć tych rąk w ten sposób. Cały ruch ma wychodzić z obręczy barkowej, więc ruch będzie prowadził łokieć. Lekko zaokrąglone ramiona i łokieć jest wyżej niż ręka. Idziemy do góry i wracamy. Góra i dół. Nie ciągniemy barków do uszu, bo nie chcemy mocno wzmacniać tych mięśni, tak zwanych mięśni kapturowych. Nie chcemy mieć dużych barków przy uszach, tylko właśnie chcemy je rozluźnić i jak najbardziej oddalić bark od ucha. Ściągamy łopatki w dół i do kręgosłupa, ciągniemy ramiona do góry, tylko do wysokości barków, nie wyżej. Do wysokości barków i wracamy. 8, 7. Pamiętajcie o zaokrąglonych ramionach, łokcie wyżej niż ręka. I jeszcze 6, 5, 4, 3, 2 i na 3 w górze. Raz, 2, 3 i opuszczamy. Raz, 2, 3, opuszczamy. Raz, 2, 3, opuszczamy. Raz, 2, 3 i pojedynczo 8. Jeszcze raz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni raz zatrzymujemy krążenia ramion w tył, żeby chwilę rozluźnić. I nadal utrzymujemy zaokrąglone ramiona, ustawiamy hantelki w ten sposób, żeby łokcie prowadzić do boku. I teraz ruch jest do boku, ale też ruchu nie prowadzą hantelki, tylko ruch prowadzi łokieć. I łokcie tylko do wysokości barków i łączymy przed sobą. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz i na 3 w górze. Raz, 2, 3 i łączymy. Raz, 2, 3, łączymy. Raz, 2, 3, łączymy. I raz, 2, 3 i chwilę rozluźniamy, krążenia ramion w tył. I teraz ustawiamy ręce na tak zwany świecznik, czyli kąt prosty między ramieniem i przedramieniem i między ramieniem i klatką piersiową. I teraz tylko rotacja w dół i góra. Dół, góra. Łokcie na wysokości barków, nie opuszczamy łokci na skrzydełka, tylko trzymamy w ten sposób i 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i zatrzymujemy w tej pozycji, wyciągamy do przodu, prostujemy ręce i ściągamy łopatki. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i zatrzymujemy, chwilę rozluźniamy i krążenie ramion w tył.
I teraz uginamy ręce w łokciach, kąt prosty między ramieniem i przedramieniem, łokcie blisko klatki piersiowej. Otwieramy szeroko. Wdech i wydech. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i rozluźniamy. Chwilę odpocząć i teraz jeszcze raz wracamy do ustawienia na świecznik i jeszcze raz te same rotacje. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zatrzymujemy i teraz prostujemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, łokcie wysoko, 2, ostatni raz i teraz łokcie blisko, kąt prosty między ramieniem i przedramieniem i na zewnątrz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i rozluźniamy. Zostawiamy ustawienie rąk, tylko zmieniamy ustawienie nóg. Tak jak w poprzednim ćwiczeniu, czy w przysiadzie, czy w martwym ciągu, robimy pół przysiad. Pochylamy się delikatnie w przód, tak żeby nie było to tylko i wyłącznie w pionie, ale też delikatnie nachylamy się do podłoża. Puszczamy ręce prostopadle do podłoża i mocno łokcie blisko klatki piersiowej ciągniemy do góry. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i teraz na 3 w górze. Raz, 2, 3. Pamiętajcie, pośladki siedzą na krzesełku. I odkładamy. I raz, 2, 3. Odkładamy. Raz, 2, 3. Odkładamy. I ostatni raz, 2, 3. Rozluźniamy i pełne 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i powolutku rozluźniamy. Krążenia ramion w tył W przód. Bierzemy głęboki wdech, wydech, wdech, wydech i ostatni raz wdech. Wyciągamy się mocno do nieba i rozluźniamy wydech. Pamiętajcie, że taki trening siłowy idealnie połączy się chociażby z treningiem mobilności czy z treningiem na zdrowy kręgosłup. Możecie to łączyć dowolnie i ćwiczyć ile chcecie. Dziękuję, powodzenia!